Ewangelickie fundamenty Warszawy.
Witam Państwa. Witam w pierwszym odcinku rozmów z cyklu Ewangelickie Fundamenty Warszawy. Jest to taka rozmowa wprowadzająca, która ma przybliżyć jakby cały cykl rozmów, jakie będę przeprowadzał. Jest tu ze mną dzisiaj ksiądz radca Piotr Gaś, proboszcz parafii Świętej Trójcy w Warszawie.
Dobry.
Chciałbym zacząć rozmowę właśnie fundamenty Warszawy, Warszawy miasta, pewnego konkretnego miejsca na ziemi. Zacznijmy może od samego miasta.
Warszawa dzisiaj jest współcześnie dużym europejskim miastem, ale także znaczącym miastem w wymiarze globalnym. Przypomnijmy, że jest zlokalizowane na środkowym Mazowszu, wzdłuż rzeki Wisły. W danych statystycznych podaje się, że jej powierzchnia to około 517 km2. To żeby bliżej, żeby można było to sobie wyobrazić, wzdłuż Wisły to pas około 30 km, szerokości 28 km. Współczesna Warszawa oczywiście jest zupełnie różna od tej z XIV wieku, właściwie przełomu XIII i XIV wieku. Przypomnijmy, że Warszawa otrzymała prawa miejskie około 1300 roku. I współcześnie Warszawa, jeśli chodzi o układ urbanistyczny, jest inna od tej chociażby sprzed wybuchu II wojny światowej. Warszawa wskutek działań wojennych i przede wszystkim akcji burzenia Warszawy przez okupanta została zniszczona bardzo poważnie, także układ urbanistyczny Warszawy jest właściwie nowy w stosunku do tego, co wiemy o niej z historii. Warszawa jest dzisiaj bardzo dużym miastem. W skali Polski to największe miasto co do powierzchni i największe miasto co do populacji. Liczy około. Pierwszy obiekt, który wznoszono, sakralny, to późniejszy czas, druga połowa XVI wieku. Próbowano wybudować kościół. Wiemy, że ten kościół został zburzony i ewangelicy praktycznie do XVIII wieku nie mogli mieć swojego obiektu sakralnego. Nie oznacza to, że ewangelicy nie byli obecni w Warszawie i nie wnosili niczego w życie parafii. Natomiast budowali coś, na co pozwalała im ówczesna sytuacja prawna polityczna, a także oczywiście ich kompetencje, które wnosili w życie miasta. Kim byli ówcześni ewangelicy? Myślę, że warto postawić sobie to pytanie. To właściwie był praktycznie cały przekrój społeczny, przy czym także zawodowy, przy czym, jak się wydaje, była to grupa, która była istotna dla gospodarczego przede wszystkim rozwoju Warszawy, a także do tworzenia struktur ówczesnych państwowych, jakkolwiek ono by nie było definiowane, jakiegokolwiek nie miałoby wówczas kształt. Przypomnijmy, że to wszystko wpisuje się w zmieniającą się Warszawę, która jest częścią zmieniających się tworów politycznych w ówczesnej części, tej części Europy.
Tak. Tak, dodajmy, że Warszawa staje się miastem naprawdę olbrzymim, stutysięcznym w końcu XVIII wieku, wtedy kiedy zmieniają się też uwarunkowania dla ewangelików.
Tak jest, tak jest. I przypomnijmy, że ten procent populacji Warszawy, on też się zmienia w zależności od tego, czy procent ewangelików, w zależności od tego, jak zmienia się populacja całej Warszawy.
Procent ewangelików oczywiście.
Prawda? Tutaj też następują ciekawe procesy migracyjne, na przykład napływ ludności wiejskiej do rozwijającej się Warszawy powoduje, że populacja Warszawy wzrasta. To jest w większości ludność rolnicza wyznania rzymskokatolickiego, w związku z tym ten procent populacji ewangelików w całej Warszawie, on też lekko spada, aczkolwiek nie jest to grupa mniejsza. To jest w dalszym ciągu to są wspólnoty rozwijające się, prawda?
Większa, większa.
Już nawet nie poprzez migrację, ale poprzez przerost naturalny. To świadczy o tym, że ewangelicy w tamtym okresie coraz bardziej zakorzeniali się, a przez swoją aktywność zawodową w różnych sferach życia gospodarczego i politycznego Warszawy, poprzez swoją aktywność także w życiu społecznym i kościelnym, stawali się coraz bardziej widoczni na forum Warszawy.
No dodajmy, że tutaj spora grupa była wielkich przedsiębiorców, którzy naprawdę mieli wpływ na kształt Warszawy XIX-wiecznej, potem początku XX wieku.
Tak jest. Jak wspomina profesor Juliusz Gardawski, ewangelicy różnego pochodzenia co do narodowości, obok Żydów byli taką grupą, która przyczyniła się do przekształcania się tej kultury folwarcznej która jeszcze była jakby dominująca, w kulturę już industrialną. I właściwie tej podstawy industrialnej Warszawy w znaczącym stopniu tutaj tworzyli między innymi ewangelicy różnego pochodzenia co do narodowości.
Mhm. Czy wśród tych fundamentów odnajdujemy również coś takiego, co można nazwać kamieniami węgielnymi? Jakieś takie miejsca, wydarzenia, postaci, które są szczególnie ważne dla tej tematyki tak szeroko zarysowanej?
Ja długo zastanawiałem się nad tym, czy możemy wskazywać jakieś kamienie węgielne. I wydaje mi się, że ze względu na historię ewangelików warszawskich, rodów także ewangelików warszawskich, mam wrażenie, iż trudno jest mówić o takim ogólnowarszawskim, ewangelickim kamieniu węgielnym, czy też takim wydarzeniu, czy miejscu, które wytyczałoby następne kierunki, przyszłe kierunki rozwoju życia ewangelików, ale też i Warszawy.
Mhm.
Myślę, że musimy tutaj zawsze spojrzeć na to w wymiarze takim osobistym, rodzinnym czy rodowym dla ówczesnych warszawiaków. I tutaj pewnie będą to wytyczały momenty przybycia do Warszawy, znalezienia miejsca, tworzenia pracy, rozwoju przedsiębiorstwa, firmy, warsztatu, albo wpisania się w taki znaczący sposób już w środowisko, czy to urzędnicze, czy naukowe Warszawy ówczesnej, albo w życie kulturalne Warszawy, prawda, zdobycie pewnej pozycji. Ale powiedzmy sobie, że to nie zawsze były tylko momenty, które decydowały o dalszym rozwoju dynamicznym, to czasem były i takie momenty, które wiązały się z kryzysami, także bankructwem. Ale i znowuż pojawiały się bardzo ciekawe historie ludzkie, rodowe, które mobilizowały także ewangelików w znaczącym stopniu i to był jakiś taki wyróżniający chyba dla nich też, wyróżniająca cecha, że jeżeli nie udawało im się coś uzyskać w jakiejś dziedzinie, szukali nowych pomysłów, byli bardzo innowacyjni, wytrwali, konsekwentni, pracowici.
Wytrwali, tak. Mhm.
Nie umniejszamy tutaj niczego warszawiakom ówczesnym innych tradycji, ale to było takie charakterystyczne dla ewangelików, którzy zawsze właściwie musieli umieć więcej, pracować więcej, ponieważ to było nowe miejsce i musieli przekonać do siebie swoje środowisko, że warto im zaufać, warto zawierzyć, warto współpracować, Ich obecność jest istotna dla miasta, w związku z tym oni są potrzebni. Ta świadomość gdzieś tam im towarzyszyła. Wydaje mi się jednak, że w tym wymiarze wspólnotowym ewangelickim dla każdej tradycji, czy to luterańskiej, czy reformowanej, czy ewangelicko-metodystycznej, zawsze takim momentem było zbudowanie własnego miejsca zgromadzeń. 1 770 000 mieszkańców, jeśli do tego przyjmiemy, że spora grupa migruje i dojeżdża do Warszawy do pracy, to jest populacja powyżej 2 milionów osób przewijających się przez miasto. I w tym obszarze miejskim, aglomeracji miejskiej, żyje grupa ewangelików. Mówię grupa, ponieważ w porównaniu z tą liczbą osób mieszkających, przyjeżdżających do Warszawy, wspólnoty ewangelickie są nieliczne. Przypomnijmy, że to pojęcie ewangelicy jest dosyć szerokie. Ono obejmuje chrześcijan, którzy co do tradycji wywodzą się z reformacji XVI wieku. Są to zarówno ewangelicy tradycji luterańskiej, jak i ewangelicy tradycji kalwińskiej, ewangelicko-reformowanej. W Warszawie mamy dwie parafie luterańskie, jedną parafię ewangelicko-reformowaną i do nurtu ewangelików ewangelickiego od jakiegoś czasu zaliczamy także ewangelików z późniejszej reformacji na gruncie Kościoła anglikańskiego. Są to ewangelicy tradycji metodystycznej. Jest jednak taka parafia w Warszawie.
Mamy tutaj przestrzeń miasta i mamy tutaj ludzi. Ci ludzie ewangelicy na przestrzeni wieków zakładali te fundamenty. Proszę przybliżyć samo pojęcie. Co rozumiemy pod takim właśnie terminem ewangelickie fundamenty miasta?
Ja może wyszedł od... Nie jestem inżynierem,
Mhm.
budowlańcem, konstruktorem, ale wydaje mi się, że warto przypomnieć sobie, że fundament to rodzaj konstrukcji, część obiektu wznoszonego, budowanego, który ma kluczowe znaczenie dla stabilności wznoszonej budowli. Mianowicie fundament przenosi wszystkie obciążenia na podłoże gruntowe. Mówiąc więc o fundamentach, musimy w związku z tym uświadomić sobie, czy założyć, co chcemy budować, co budujemy, w związku z tym, jaki ten fundament ma być i wreszcie, jakie jest podłoże wznoszonej budowli.
Mhm.
Myślę, że ewangelicy, którzy pojawiali się w Warszawie od XVI wieku, przypomnijmy, że Janusz III, książę mazowiecki, w roku 1525 wydał dokument prawny, który zabraniał wyznawania dysydenckiej wiary, inowierczej wiary.
Sprawiając, że to podłoże było całkiem niestabilne.
W związku z tym podłoże było szalenie niestabilne, a to oznacza, że ewangelicy obecni od XVI wieku na Mazowszu, w tym także na terenie ówczesnej Warszawy, ze względu na podłoże, jakie było dla nich, musieli tworzyć coś, co było niezwykle trudne i to nie mogły być dzieła oglądane, podziwiane, znaczące dla środowiska, ujawniane nawet, ale one się działy gdzieś w przestrzeni życia prywatnego, trudno mówić o konspiracji, ale życia raczej prywatnego, które mieściło się i to powiedzmy sobie w prywatności magnatów, raczej wielmożów ówczesnych. I proszę pozwolić, że odniosę się tutaj przede wszystkim do parafii Świętej Trójcy, do tej grupy ewangelików warszawskich, która zabiegała o to, by wówczas właściwie w XVIII wieku poza murami miasta, na obrzeżach gdzieś rozwijającej się Warszawy, móc zbudować kościół, który byłby miejscem zgromadzeń, ale Kościół w moim najgłębszym przekonaniu, jak doświadczenie również pokazuje, Kościół zawsze jest takim materialnym, widzialnym znakiem obecności tych, którzy na co dzień są gdzieś rozproszeni w dużej populacji miejskiej, dynamicznie rozwijającej się, zmieniającej. I Kościół jest jednocześnie materialnym, widzialnym znakiem, że status tej wspólnoty uległ stabilizacji. Oni zyskali legitymizację swojej obecności na gruncie bardzo widzialnym.
Bardzo widzialną w przestrzeni miasta.
Tak. I wydaje mi się, że to jest taki bardzo istotny moment i myślę, że to, w jaki sposób ewangelicy podeszli do tradycji luterańskiej, podeszli do budowania swojego kościoła na ówczesnym placu tutaj, najstarszym obiekcie na dzisiejszym placu Machowskiego, wcześniej nazywanego Placem Ewangelickim. Więc w jaki sposób podeszli do budowania, do samego projektu, pokazuje, że to miał być dowód i znak siły pewnej. Siły intelektualnej, duchowej, materialnej i powiedzmy sobie szczerze, że była to też budowla, która miała być takim znakiem perspektywicznego myślenia. I rzeczywiście zbudowali coś niezwykłego zupełnie. Przypomnijmy, że to był w ówczesnej XVIII-wiecznej Warszawie obiekt najwyższy,
Przez bardzo długi czas.
Budzący podziw, miejsce, gdzie sprawowano piękną liturgię, ale też miały tutaj miejsce różne wydarzenia kulturalne. I rzeczywiście wokół kościoła i przy kościele tworzono różne inne instytucje związane z życiem religijnym, inspirowane przez życie duchowe ewangelików warszawskich, tradycji luterańskiej, różnego rodzaju dzieła dobroczynne, wychowawcze, edukacyjne, ale parafia była też miejscem nawiązywania kontaktów pomiędzy przedstawicielami różnych grup zawodowych, społecznych, tradycji ewangelickiej. Wreszcie, no, jeżeli ktoś chodził do Kościoła Świętej Trójcy, wywoływał jednak takie poczucie, no, jest to ktoś i można mu zawierzyć. I myślę, że drugie jeszcze jest miejsce w Warszawie, takie w ówczesnej XVIII-wiecznej Warszawie, które z czasem nabierało coraz bardziej istotnego znaczenia, mianowicie cmentarz. To może brzmieć trochę dziwnie w tym momencie, ponieważ trudno przemilczeć taki moment, że nie wszyscy sprzyjali ewangelikom warszawskim i mówiąc tak bardzo potocznie i nieładnie, dla części może warszawiaków dobry ewangelik to był ten, który był na cmentarzu. Niemniej jednak trzeba pamiętać o tym, że cmentarz ewangelicki założony w 1792 roku, to był pierwszy cmentarz zbudowany wedle projektu architekta, czyli w pełni od samego początku przemyślany, urządzony, z niezbędną całą infrastrukturą dla cmentarza. Ten cmentarz był miejscem spoczynku obywateli Warszawy, ewangelików, którzy wpisali się w znaczący sposób. I on był dla wspólnoty ewangelickiej luterańskiej w Warszawie miejscem, który przypominał ich zakorzenienie, ale też tradycję, którą wnosili, nową tradycję, która stawała się integralną częścią Warszawy. To był fundamentem, tak, konstruktem, który wszystko, co budowano w następnych pokoleniach, miał swoje dobre oparcie i też historia tych, którzy tam spoczywali na cmentarzu ewangelickim, pokazywała, jak w różnych trudnych okresach historycznych, nie tylko w okresach pełnych życzliwości, ale także nieżyczliwości, niechęci, a nawet wrogości, przenoszono te różne obciążenia na podłoże ówczesnej Warszawy i jak mimo wszystko te fundamenty, znaki obecności ewangelików były wzmacniane i były podstawą do
Fundamentem.
wchodzenia w życie Warszawy następnych pokoleń.
O kościele, o cmentarzu, o wielu innych budowlach, o instytucjach zakładanych przez parafię będę jeszcze rozmawiał. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ewangelickie fundamenty Warszawy.